Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Jak co miesiąc przyjrzymy się waszym kartom, które nadesłaliście do nas i będą wysyłane do gradingu, do B G S-u. Zanim jednak zaczniemy, krótka przypominajka, jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. W tym miesiącu będziemy mieli krótki film send-offu, ponieważ tych kart nie było zbyt wiele nadesłanych. Będziemy w przyszłym miesiącu pracować nad tym, aby było coraz więcej oczywiście kart wysyłanych właśnie do Beckettu, ale my dzisiaj nie o tym, my dzisiaj przyglądamy się właśnie kartom, które są wysyłane we wrześniu. Tak więc, moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's go! P S A klasycznie góruje, jeżeli chodzi o ilość kart nadesłanych per miesiąc. W chwili obecnej obserwujemy jednak trend, że coraz więcej kart pokroju One Piece czy Dragon Ball i tym podobnym są właśnie wysyłane do gradingu, do B G S-u. Będziemy chcieli ten trend troszkę bardziej również kultywować. W przyszłych miesiącach będziemy Was zachęcać właśnie, żebyście karty tego pokroju również wysyłali częściej do Beckettu, ale przyjrzyjmy się, słuchajcie, co zostało nadesłane w tym miesiącu. Mamy pierwszą kartę od Jerzego, jest to Charizard E X, moi kochani, z dodatku Obsidian Flames. Kolejną osobą jest Nobody z Charizardem, którego wydropiliśmy z dodatku Brilliant Stars z naszych box breaków. Następnie mamy kartę od Kinematografa i jest to ten piękny Charizard z dodatku sto pięćdziesiąt jeden, moi kochani. Następną osobą jest Marcin z jedną kartą i jest to karta Penny'ego z dodatku Shiny Treasure E X. Kolejną osobą jest Wielki Kacpi z dwoma kartami. Mamy tutaj Eustass Captain Kid z One Piece oraz mamy ponownie One Piece Vegapunk. Jest to karta lidera, moi drodzy. Kolejną osobą jest Harry z jedną kartą. Mamy tutaj piękną ilustrację Nami, więc piękna karta. Moje gratulacje, Harry. Kolejną osobą jest Verto z tą oto Altarią E X jako karta Special Art Rare. Uff. Następnie mamy Danio, który również wysłał nam jedną kartę, jest to karta Onami oraz ten send-off kończymy kartą Son Gohana należącą do Vegety. Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w B G S, czy w P S A, możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.